Deszcz w połowie listopada, tęgi mróz w styczniu zapowiada. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, który zapowiada się deszczowo, zwłaszcza w jego drugiej części. Nie nastraja nas to zbyt pozytywnie, ale pamiętajmy, że dzięki temu rośliny zimozielone będą dobrze nawodnione, zanim nadejdą mrozy, a to dla nich bardzo dobra wiadomość. Jeśli nie ma mrozu, nadal możemy sadzić drzewa i krzewy z naszej strefy klimatycznej oraz byliny, a nawet spóźnione cebulki kwiatowe. Drzewa i krzewy po umieszczeniu w glebie obficie podlewamy, nawet jeżeli na dworze jest wilgotno. Jeżeli obawiamy się o nowe nasadzenia, możemy je dodatkowo zabezpieczyć na przykład agrowłókniną. W warzywnikach po zbiorach możemy rozrzucić obornik lub inny wybrany przez nas nawóz. Lekką ziemię razem z nim delikatnie mieszamy i spulchniamy, natomiast ciężką gliniastą glebę możemy przekopać na głębokość szpadla i pozostawić w tak zwanej ostrej skibie. Zwłaszcza jeżeli potem na tej grządce planujemy uprawiać warzywa korzeniowe. Jeżeli wysialiśmy szpinak, rzodkiewki lub rukolę na jesienny zbiór lub jeżeli mamy na grządkach jeszcze brukselkę czy jarmuż, to cały czas możemy kontynuować ich zbiór. W przypadku zapowiadanych przymrozków szpinak i rzodkiewki możemy okryć agrowłókniną. To wydłuży czas ich wegetacji. Jeżeli mamy do usunięcia w ogrodzie jakieś drzewo owocowe lub chore drzewo, dobrze jest to zrobić w okresie bezlistnym. A że niemal już wszystkie liście spadły z drzew, można zrobić to właśnie teraz. Okres zimowy to najlepszy czas na tego typu pracę, a że na przedwiośniu czeka nas wiele innych zadań, wycinkę chorych drzew czy prace remontowo-budowlane na działce warto przeprowadzić jesienią. Sprawdzamy, jak zimują rośliny balkonowe, które postanowiliśmy przetrzymać do kolejnego sezonu. Mogą to być między innymi pelargonie, fuksje, różne pnącza i oczywiście wszystkie rośliny śródziemnomorskie. Niektóre pelargonie jeszcze pięknie kwitną. Jeżeli pobraliśmy ich sadzonki pod koniec lata i ukorzenialiśmy je w wodzie, sprawdźmy, czy nie wypuściły już korzeni i czy nie nadszedł czas, żeby je posadzić w doniczce z podłożem. Wiosną te młode rośliny będą gotowe do sadzenia w kompozycjach balkonowych lub tarasowych. O tej porze możemy rozmnażać też pnącza, które uprawialiśmy w donicach, na przykład dichondrę, komarzycę, bluszcz czy bluszczyk kurdybanek. W tym celu odcinamy sadzonki wierzchołkowe i sadzonki pędowe i wstawiamy je do pojemnika z wodą lub sadzimy bezpośrednio w niewielkich pojemnikach z podłożem. Do czasu ukorzenienia warto je zabrać w cieplejsze pomieszczenie, na przykład do domu na parapet. Gdy młode sadzonki wypuszczą korzenie i zaczną przyrastać, można je przenieść w miejsce chłodniejsze, na przykład tam, gdzie zimują pelargonie lub rośliny śródziemnomorskie. Mimo zapowiadanych pochmurnych i deszczowych dni życzymy wspaniałego i przyjemnego tygodnia. A na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.